Hej, hej, hej! Przed Wami recenzja książeczki Wszystko dla miłości, czyli transformująca moc trzymania przestrzeni pana Matta Kahna. Książeczkę mam od wydawnictwa Biały Wiatr i premierę miała 30 września 2022 roku. Słuchajcie, ja za tą książkę zabrałam się dosłownie z czystej ciekawości. Zobaczcie, jaki wielki druk. Kiedy doczytałam ją do połowy, to powiem Wam, że nie wiem czemu, ale atmosfera w moim domu jakoś tak zgęstniała. Każdy zaczął się kłócić i krzyczeć. Naprawdę, ta sytuacja była tu na tyle absurdalna, że zastosowałam swoją wiedzę właśnie z tej przeczytanej części książki, bo jeszcze nie miałam ją przeczytanej całej, tylko w połowie. I powiem Wam, że to może najpierw powiem, o czym ona jest. To jest poradnik, który ma na celu ukazanie nam naszej przestrzeni. Uczy nas, w jaki sposób możemy zrozumieć drugiego człowieka i jak móc mu jakby tak przezwyciężyć tą swoją złość. Przynajmniej u mnie całe zrozumienie problemów nastąpiło tutaj automatycznie. Ja zaczęłam tym osobom, które się u mnie kłóciły, zadawać im pytania w celu jakby tak rozłożenia ich złości na czynniki, a tym samym uzyskałam nie tylko ich spokój, ale i swój. Wiecie, pozycja podkreśla, jak ważne w życiu jest być dobrym słuchaczem. Przestrzeń, o którym tutaj książka mówi, jest tak jakby taką sferą dla nas, tylko i wyłącznie dla nas, której nikt nie może tutaj przekroczyć, gdzie nikt nie może nas skrzywdzić, gdyż mu po prostu na to nie pozwolimy. Możemy wysłuchać też innych opowieści na dany temat i możemy się z tym nie zgadzać, ale nie należy też atakować mówiącego z tego powodu, który na przykład mówi zupełnie coś innego, co my byśmy chcieli usłyszeć, bądź my się totalnie z tym zdaniem nie zgadzamy. Możemy zaakceptować jego punkt widzenia i oczywiście też nie naruszyć swojej własnej przy tym opinii. Wysłuchując go, okazujemy temu człowiekowi jakby tak swój szacunek, przez co jego poziom agresji spada. Nieraz bywa, że całkowicie zanika. To osoba zaczyna odczuwać spokój, że ktoś go zrozumiał, a tym samym zyskujemy osobę, która i nas zaczyna słuchać, a później szanować. W skrócie powiem, że książka niby uczy nas jakby takiego duchowego czarowania osób negatywnie nastawionych do życia, czyli zwyczajnie skrzywdzonych. Celem jest jej uszczęśliwienie innych poprzez słuchanie, nie przytakiwanie po skończeniu jego zdania i nie przedstawianiu mu naszego zdania od razu, jak tylko przestanie mówić, i nie należy też mu narzucać tego od razu, co robi źle, tylko po prostu wysłuchać. Bo cokolwiek zaczniemy z tym robić, to po prostu tą osobę podburzy. Bardzo prosto możemy uzdrowić też inne osoby, ale pytanie brzmi do nas, czy w ogóle tego chcemy i czy jesteśmy na to gotowi.
No i teraz wracając do tych sprzeczek w moim domu, ja właśnie zastosowałam ten schemat z książki i zobaczyłam, że on naprawdę działa. Mało tego, ich wcześniejsze nerwy na mnie przeszły. Nie wiem, nastąpił cud. Też po prostu jakoś ta przestrzeń pozwoliła mi też odgrodzić się od nich, jakby to ich problemy były ich problemami, a niekoniecznie moimi. Moja przestrzeń została tu nienaruszona. Etap złości został zakończony i naprawdę spory w tym samym temacie zostały zażegnane. To było dziwne i takie, nie wiem, no wręcz fantastyczne, no żeby nie powiedzieć zanikające. Nie wiem, jakiego słowa tutaj użyć, naprawdę. W ogóle nie bójcie się stosować takich rzeczy, gdyż one mają na celu pomóc nie tylko nam, ale też i innym. Jak widzicie, mamy duży druk, więc przeczytacie ją bardzo, bardzo szybko. Styl jest tutaj dosyć taki lekki i cały przekaz jest naprawdę mocno zrozumiały. Bardzo dobrze, mamy tu wytłumaczone wszystko krok po kroku. Kiedy będziecie w sytuacji stresowej, kiedy napotkacie na jakieś tam spory osób i też będziecie chcieli wtrącić tam te swoje 3 grosze, zauważcie, jak to robią. Wysłuchajcie. Na pewno któraś osoba, jeśli zauważy, że wy ten spór obserwujecie, przyjdzie do was i zacznie wam się żalić. Wysłuchajcie. I w momencie, kiedy wy zaczynacie tą osobę słuchać, ona zaczyna się dziwić i naprawdę wzbudza to w nim taki szacunek dla was, gdyż jakby wcześniej nie wierzyła, że ktokolwiek może ją wysłuchać, chce tylko wyładować swoją złość, żeby jak najszybciej te wszystkie złe rzeczy powiedzieć. I nagle takie przystanie, że wy jej słuchacie. Wy zaczynacie ją rozumieć, nie przytakiwać cokolwiek nie powie, tylko słuchać, poczekać, aż skończy do samego końca. I wtedy naprawdę dzieje się coś magicznego. Bardzo Wam polecam. No ja, wiecie, to był totalnie zupełny przypadek, że akurat tego dnia miałam tak wielki sajgon w domu, kłótnie, awantury, hałasy i mówię, no kto mi zabroni spróbować? Przetestuję, zobaczę. Naprawdę wysłucham jednego dzieciaka, drugiego, trzeciego i powiedziałam po kolei, najpierw każdego z Was wysłucham, zobaczymy, co z tego wszystkiego wyjdzie. I one tak naprawdę tak się na mnie patrzyły, widziały, że wiecie, nieraz jak to mama, czasem coś dziecko powie i dla świętego spokoju przytakniesz i idziesz dalej. Dziecko czuje, że my wtedy go nie słuchamy, ale w tym momencie ich wysłuchałam i naprawdę stało się coś dziwnego. One mało, że się uspokoiły, to zaczęły mnie później słuchać. To było dziwne, <laughs> ale powiem Wam, że mega przyjemne. Naprawdę, zobaczcie, czy sami możecie taką metodę zastosować. Tu macie wszyściutko opisane krok po kroku, jak do tego dojść, których rzeczy nie wykonywać, jak to w ogóle, jak to wdrążyć to swoje życie, żebyście mogli no już nie tylko później pomagać sobie, ale też nawet innym. Dlaczego nie skorzystać z rzeczy, które są dobre dla nas? Ja się przekonałam, że ta książka naprawdę działa, jej przekaz działa, więc ze swojej strony naprawdę bardzo Wam ją polecam. Napiszcie mi w komentarzu, jeżeli chcecie, jeżeli macie możliwość, jeżeli wysłuchaliście tego do końca, czy chcielibyście taką metodę zastosować. A ja się z Wami żegnam i do usłyszenia. Pa, pa!